Małe tak fiksiki są, nie ma co ukrywać.
Nawet gdy wytężyć wzrok,
To prawie ich nie widać. Tak drobne i maleńkie, niełatwo wierzyć w nie. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.
Pozytywka.
A kiedy flecista szczurołap zaczynał grać magiczną melodię, szczury wychodziły ze swoich norek i podążały za nim. A potem już nigdy więcej nie widziano szczurów w Hamelin. Uuu.
A co dalej, ha?
Dalej już ci nie czytam. Nogi mnie rozbolały. Uff.
Simka, Nolik, coś tam dziwnie szeleści.
Ale gdzie?
W gabinecie taty, na jego biurku. A, stoi taka drewniana szkatułka.
Hmm, może w środku siedzi myszka.
Tom Tomku, zaczekaj na nas, a my z Nolikiem to sprawdzimy.
A jeśli naprawdę jest tam mysz, jak chcesz ją wyciągnąć? Te gryzonie są naprawdę ogromne.
To po co ja ci czytałam tę książkę? Wystarczy tylko zagrać na flecie i patrzeć, jak mysz ucieka.
Tylko skąd weźmiemy taki flet?
Zrobimy go! Tu, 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 tu. Rozumiesz?
<laughs> Oczywiście.
Zaczekaj chwilę. Podejdziemy trochę bliżej. Widzisz? Jest tak, jak mówiłam. Myszy już uciekły.
Pograjmy jeszcze chwilę, żeby na pewno nie wróciły.
Dobrze.
A więc to wy się tak wygłupiacie.
O, dziadkus, co tu robisz?
Przez cały dzień nie mogę dokończyć pracy. Najpierw ktoś otwiera wieczko, a potem wy na mnie trąbicie.
To Simka wymyśliła granie.
Dlatego, bo ty boisz się myszy.
Wow, co to za dziwne urządzenie?
A macie może jakieś pomysły?
Mm, młynek do kawy?
Mm, nie.
To może dziurkacz?
<laughs>
Mm.
Drapak do stóp?
Co?
Co?
Takie coś do drapania po nogach.
<laughs> Ale z ciebie żartowniś. To jest przepiękna stara pozytywka.
Pozytywki wynaleziono ponad dwieście lat temu. W środku zazwyczaj znajduje się cylinder, z którego wystają króciutkie wypustki. Obok cylindra jest metalowa płytka z ząbkami różnej długości. Jeśli stuknie się w jeden z ząbków, wyda przyjemny dźwięk. Krótki ząbek wydaje wysoki dźwięk, a taki długi niższy. Kiedy cylinder się obraca, wypustki ciągną za różne ząbki i zaczyna grać muzyka.
Ekstra! To co tu się zepsuło?
Sprężyna się zsunęła. Muszę wepchnąć ją na właściwe miejsce. Pomożecie? No i proszę, już lepiej.
Dlaczego nie słychać muzyki?
Najpierw trzeba nakręcić sprężynę kluczykiem.
Fidisz! Wiem, kto może nakręcić sprężynę. Hej, Tom Tomku, zgadniesz, co to za urządzenie?
Eee, niszczarka?
A-a.
No to może dziurkacz.
<laughs> Ale z ciebie żartowniś. Może jeszcze powiesz, że tarka do stóp.
Nie mam pojęcia.
Nakręć ją kluczykiem, a się przekonasz. Chcecie wiedzieć, jak powstają wysokie i niskie dźwięki? Połóżcie zwyczajną linijkę na brzegu stołu. Przytrzymajcie jeden z jej końców i szarpnijcie za drugi. Im krótsza będzie część, która nie dotyka stołu, tym wyższy dźwięk uzyskacie. Ząbki w pozytywce działają tak samo. Tak samo działają też dzwony. Im mniejszy dzwoneczek, tym wyższe dźwięki. Dźwięki ze skrzypiec albo z gitary zależą od grubości strun. Grube struny to niższy dźwięk, a cienkie to wysoki dźwięk. Liczy się też to, jak mocno są naprężone. Weźcie strunę albo nawet gumkę. Jeden koniec przywiążcie do klamki, a za drugi pociągnijcie. Drugą ręką szarpnijcie za gumkę. Im mocniej ją naprężycie, tym wyższy będzie dźwięk. Można tak nawet coś zagrać.
Chyba już wiem, o co chodzi. To stary odtwarzacz muzyki.
Blisko, ale nie do końca. Nazywają to pozytywką.
No przecież mówię. To co było tam w środku, hm?
Zepsuta sprężyna.
Nie do końca o to mi chodziło. Kto tam robił taki hałas?
Hałasował? Wiesz, Tom Tomku,
To wielka tajemnica. Ciii.
A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.